Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagram w Ucztę dla Odyna, czyli najnowszą wielką grę od Uwe Rosenberga. Jak zobaczycie rozmiar tego pudełka, to zrozumiecie, jak duża jest to gra planszowa. Ona waży około 3 kg, a dzisiaj Wam pokażę, jak to w praktyce wygląda. Każdy z graczy będzie miał swoje plemię wikingów. Zaczynamy z określoną ilością, w zależności czy gramy tryb długi, czy tryb krótki. Ja zagram ten krótszy, który obejmuje 6 rund. Tutaj będziemy to odznaczać. Za każdym razem na początku tury będziemy jednego nowego wikinga brali do wioski i wtedy będziemy widzieli, która runda gry jest. Także za chwilę będziemy to robić. Najważniejsze w tej grze, na czym musimy się skupić, to jest nasza osada. Tutaj widzicie nasz dochód, który będzie rósł, jeżeli będziemy zasłaniali naszymi dobrami kolejne pola. Jak również, jak możecie się przyjrzeć, te wszystkie tutaj pola niezajęte są to ujemne punkty zwycięstwa, które musimy pokryć, żeby na koniec gry po prostu je zniwelować. Każdy z graczy zaczyna mając trzy bronie, konkretnie łuk, taką włócznię, żeby łowić wieloryby i pułapkę. Dostajemy też jeden znacznik miodu pitnego, który przyda nam się na przykład do karmienia w czasie uczty, bo na koniec tury będziemy musieli wykarmić naszych wszystkich wikingów. Każdy z graczy też dostaje jedną startową kartę technologii, którą w określonych momentach będziemy mogli zagrać. Ten gracz akurat ma leśnika, czyli w akcji polowania będę mógł dostać jeden darmowy surowiec. W ogóle jak zobaczycie, tu jest bardzo dużo akcji w tej grze. Ja nie będę oczywiście o każdej po kolei opowiadał, po prostu będę w praktyce wam to pokazywał. Tu jest około 60 akcji, ale tak naprawdę po dwóch rozgrywkach już będziecie pamiętali, o co w każdej chodzi. Co jeszcze jest istotnego? Tak, macie w pudełku też z grą, zobaczcie, takie pojemniki na wasze żetony. Jest to bardzo istotne z tego też powodu, że one wyznaczają też wam poziomy niejako towarów. To jest pierwszy poziom, drugi poziom, trzeci i czwarty, czyli ten czwarty to niebieskie są najlepsze. Z tego też powodu, że jak się przyjrzycie na waszą planszę osady, na tej planszy możecie kłaść tylko dobra niebieskie w dowolny sposób, jak chcecie, nawet sąsiadująco, albo zielone, które nie mogą z innymi zielonymi sąsiadować. Także będziecie chcieli łączyć pewnie ilość zielonych z niebieskimi po to, żeby zabudowywać tę planszę. Możecie też używać do tego gotówki i rudy. Możecie też mieć zwierzęta, które się rozmnażają. No ogólnie bardzo, bardzo dużo możliwości. Jak przebiega rozgrywka? Tutaj macie bardzo fajny taki skrócik zasad. Na początku dodatkowy wiking, więc dostajemy naszego tutaj wikinga. Każdy z graczy dostaje jednego na początek, to oznacza, że jest pierwsza tura. Następnie są żniwa. Zobaczcie, przechodzimy do żniw. Żniwa macie opisane tutaj. Jeżeli pierwsza runda, patrzycie niżej, dostajemy w takim razie jedzenie pierwszego poziomu. Pierwszy poziom jest wyznaczany tutaj, zobaczcie, na każdym żetonie jest to narysowane. Jeden woreczek taki oznacza, że to jest pierwszy poziom, więc dostajemy wszystkie nasze Produkty <laughs> żywnościowe o poziomie 1. Na razie tu widzicie poziom 2, więc tego już nie bierzecie. W późniejszym etapie gry będziecie również je brali. Także każdy z graczy dostaje ten sam zestaw przy żniwach. To pomoże nam właśnie w zorganizowaniu uczty. To są warzywa, które będziemy też tutaj kładli. Bo jak widzicie, do wyżywienia się używamy czerwonych, pomarańczowych można też kłaść tutaj monety zastępczo. Pomarańczowe nie mogą obok pomarańczowych, także będziemy musieli, żeby się wyżywić, coś takiego mniej więcej zademonstrować. Nawet autor gry poleca, żeby w czasie rundy sobie układać, żeby nie zapomnieć o żywieniu. Jeżeli się nie wyżywimy, to za każde pole, którego nie uda nam się zakryć, dostaniemy taki żeton, który da nam minus 3 punkty zwycięstwa na koniec gry. Dobrze, wracając. Zrobiliśmy żniwa, więc teraz jest odwrócenie plansz wyspy i dołożenie monet. To też się dzieje tylko w określonych rundach. Widzicie, w pierwszej rundzie to się nie dzieje, więc tego nie robimy. W przyszłej rundzie byśmy odwrócili planszę A, to są plansze tej konkretnej wyspy, a na każdej innej byśmy dołożyli po dwie monety, żeby były bardziej kuszące dla graczy, którzy by chcieli osiedlić tę wyspę. To też, jak widzicie, jest dodatkowa plansza, żeby zakrywać swoimi żetonami i niwelować punkty. Tu macie ilość punktów zwycięstwa, jakie da wam na koniec gry ta wyspa. Także omijamy trzeci punkt, idziemy do czwartego. Dodatkowa broń, to znaczy, że po prostu każdy z graczy dostaje jedną dodatkową kartę broni losową ze stosu. I teraz jest główna faza, czyli faza akcji. Teraz będziecie wysyłali waszych wikingów z wioski na pola, które tu widzicie. I tak, najważniejsze, co jest na górze. Tutaj do tego rzędu wysyłacie jednego wikinga, do tego rzędu dwóch, do tego trzech i dostajecie jedną kartę pomocnika. Tutaj wysyłacie czterech i możecie zagrać kartę pomocnika. To jest bardzo istotne. Więc mogę zużyć większą ilość wikingów, moich robotników, żeby wykonać lepszą akcję, albo mniejszą, żeby słabszą akcję. I one zazwyczaj są mniej więcej, widzicie, podobne, tylko są wariacje, że obydwie rzeczy albo jedną rzecz dostajecie i tak dalej, i tak dalej. Więc ten gracz z powodu, że on jest leśnikiem, będzie chciał robić polowanie, ale najpierw musi zagrać tę kartę, która da mu 2 punkty też na koniec gry. Więc powiedzmy, że pójdziemy sobie na pole, które da nam zagranie karty. Więc musiałbym tutaj na jedno pole użyć 4, żeby to zrobić. Zobaczcie, tu muszę na przykład zapłacić 3 gotówki, żeby dostać zwierzęta. Nie mam na chwilę obecną 3 gotówki. Tu jakieś przerabianie, przerabianie. Tu są surowce i ulepszanie moich dóbr, więc na to się zdecydujemy. Więc wybieram 4 wikingów zgodnie z kolumną, w której się znajduję. I najpierw tak. Najpierw jest akcja, jak widzicie, dobierz 4 surowce. Wybieram jedno wzgórze. Na początku gry mam takie 2 i 4 surowce pierwsze od tutaj lewej, czy od dołu w tym wypadku bierzemy. To ja się decyduję na to, żeby wziąć zestaw taki.
Z tego też powodu, że drewno przyda mi się przy polowaniu. Przy polowaniu istotne jest drewno, istotne są łuki. Także ich będę używał. Także mam 3 drewna, 1 kamień i jeszcze mam taką dolną akcję. Zobaczcie, ona pozwala na ulepszenie moich dóbr, dwóch dóbr o 2 poziomy. To, co Wam mówiłem. 2 poziomy, czyli tu raz, dwa, tak, raz, dwa to jest ulepszenie w ten sposób. Zaczynam, pamiętacie, z miodem i z tymi rzeczami, także 2 dobra wybieram, żeby ulepszyć. Ulepszymy sobie to dobro o 2 poziomy, raz, dwa, czyli już mam, zobaczcie, zielone. I ulepszymy sobie też, powiedzmy, że to, raz, dwa, dostajemy zielone w tym wypadku. One powinny być ogólnie odwrócone dobrą stroną, jak widzicie, one są dwustronne, także z jednej strony niebieskie, z drugiej zielone. Wygodnie jest tak, żeby one były w przegródkach. Także zrobiłem tę akcję i pamiętajcie jeszcze, że zrobiłem to po to, żeby zagrać kartę specjalną. Także w tym momencie zagrywam moją kartę leśnika i już zdobyłem dzięki temu 2 punkty zwycięstwa. I jeżeli będę polował, będę zdobywał kolejne dobra, także na tym mi szczególnie zależy. I teraz można zrobić jeszcze akcję ewentualnie, która jest poza turą. To jest na przykład wyłożenie żetonu na naszą planszę. Wyłożę tutaj żeton zielony, żeby zasłonić sobie te dwa miejsca. W tym momencie, zobaczcie, zasłaniam dochód 0, zasłaniam dochód 1, więc w tym momencie patrzymy na pierwszą wartość. Na koniec tury będę zarabiał 2. Także będziemy chcieli zasłaniać te pola, żeby ten dochód nam się zwiększał. Jeszcze co fajne jest, jeżeli otoczymy na przykład takie drewno, jeżeli otoczę jakimiś żetonami dookoła, będę co tutaj dostawał ten bonus, także to jest fajne. Oczywiście można te żetony gdzie chcecie kłaść, można już zacząć tu sobie zasłaniać, ale zacząłem z tej strony, żeby iść po prostu w dochód w monety. Także to była moja tura, widzicie, sporo zrobiłem, użyłem 4 wikingów do tego i teraz jest tura naszego czerwonego. On na początku ma kartę księżniczki, czyli jak będzie używał jakiejś akcji budynków, wtedy będzie dostawał takie, zobaczcie, sztućce, taką zastawę, która jest niebieskim surowcem, będzie mógł wykładać ten surowiec na planszę. Akcje budynków macie tutaj. To jest na przykład budowanie za drewno dodatkowych naszych budynków, które widzicie tutaj. Budynki mogę na przykład za 2 drewna zbudować taki budynek. On daje mi 8 punktów zwycięstwa na koniec gry, ale też zobaczcie, na początku gry, jak go biorę, jest warty minus 6 punktów, czyli jakby plus 2 na chwilę obecną. I dopiero jak zasłonię tutaj drewnem i tu kamieniami, dopiero wtedy to będzie faktycznie 8 punktów. Dobrze, więc chciałbym to zrobić, ale na razie nie mam drewna, więc może pójdziemy po jakiś surowiec. Pójdźmy sobie na razie, a tak na razie grzecznie powiedzmy dwoma wikingami po 3 surowce i jeden nasz towar będzie ulepszony. Czyli w tym momencie biorę 3 surowce, decyduję, z którego mogę albo to, 3 albo te. Na razie decyduję się na to, żeby mieć drewno.
I ulepszam jeden surowiec o jeden poziom. Też zdecyduję się, żeby ulepszyć to, bo to jest duży żeton i dostaję dzięki temu mleko. Mogłem w sumie odwrócić ten żeton, ale wziąłem już nowy, niech tak będzie. Także mam mleko. Mleko też oczywiście można użyć na naszej uczcie, jeżeli bym chciał. Tak, na przykład w ten sposób, ale na razie zobaczymy jeszcze, w jaki sposób będę chciał się wyżywić. Dobra, także w ten sposób. Użyłem tej akcji, zdobyłem drewno, na tym kończę moją turę. Niebieskiemu zostało tylko 3. Pamiętajcie, że on chciał polować w tej turze, więc idziemy na polowanie. Tutaj macie łowy i akcję polowania. Wysyłam sobie jednego wikinga. I teraz zobaczcie, tutaj macie pomarańczową kostkę. I na czym to wszystko polega? Mamy tutaj kosteczkę, to jest K8, czyli maksymalnie 8 mogę rzucić. Chcę rzucić jak najmniej, ponieważ będę musiał zniwelować mój wynik rzutu do zera, zagrywając karty łuku i drewna. Więc rzucam pierwszy raz. Mam 3. I teraz mógłbym ewentualnie rzucać dalej i próbować, żeby ten wynik był mniejszy, ale 3 to jest całkiem niezły wynik, więc sobie zostawię. Każdemu przysługują dwa przerzuty, czyli mógłbym jeszcze raz rzucić, jeżeli tamten by nie pasował, jeszcze raz rzucić, ale ostateczny wynik musiałby zostać. 3 jest to moim zdaniem bardzo dobry wynik, więc sobie zostawię, więc w tym momencie niweluję łukiem mój wynik kostki do 2, drewnem do 1 i kolejnym drewnem do 0. Także niwelujemy do 0, więc polowanie jest jak najbardziej udane. Tę kartę już odrzucamy z gry. I dzięki polowaniu, zobaczcie, dostajemy takie dobra, jak tutaj akurat skórę. Tutaj to są chyba żeberka. W tym momencie bierzemy to i to. Więc tak. To oczywiście żeberka też możemy wikingom dać na wieczerze, ale możemy też przerobić, co będę chciał zrobić na lepszy towar, żeby też tutaj dużo pól sobie nimi zasłonić. Także to było polowanie jednym wikingiem, całkiem udana akcja. I pamiętajcie, że przed akcją powinienem jeszcze wziąć jedno dobro. W sumie niezależnie skąd wezmę, weźmiemy powiedzmy stąd sobie naszą rudę, która jest przydatna na przykład do statków, żeby zwiększyć ich siłę, ale o tym teraz nie będę mówił. Teraz czas na tego gracza. On zebrał drewno, chciał budować, jeżeli zagra tę kartę oczywiście najpierw, więc powiedzmy, że sobie pójdziemy na początek na akcję zagrania karty. Zobaczcie, musimy zapłacić kamień albo naszą rudę i dzięki temu mogę zagrać jedną kartę i zdobyć jedną monetę. Więc ku pamięci już sobie wezmę jedną monetę. Monety są bardzo przydatne, bo tak, możecie sobie ją na dowolne pole tutaj kłaść, żeby zasłaniać sobie różne rzeczy, zgodnie z tą informacją tutaj. Możecie też używać na uczcie, żeby konkretne miejsca zamykać. Także bardzo przydatna jest moneta. A wracając do tej akcji, płacę jeden kamień Do banku i w tym momencie zagrywam jedną kartę. Zagrywam jedyną kartę, jaką mam. W ten sposób. I teraz mam księżniczkę, czyli za każdym razem jak będę używał akcji budynków, to będę dostał to dobro. Także budujesz sobie silniczek na tych kartach. Oczywiście kart możecie dużo więcej zdobywać. Zobaczcie, jest cała ogromna talia. Jeszcze nawet jednej talii tu nie mam, bo są talie A, B, C, tu jest tylko A i B. Wracamy do niebieskiego. Niebieski ma jeszcze dwóch wikingów, których może wysłać gdzieś w świat. Zobaczmy, czy się wyżywimy, czy muszę zdobywać jedzenie. Mam tak, na razie mam na ucztę to, na ucztę mam to. Zabraknie mi jeszcze czegoś o wielkości 2 na ucztę. Szkoda zużywać coś takiego. Mógłbym ewentualnie tak, ale to bez sensu jest. To zbyt dobry towar, więc coś może małego jakby udało nam się zdobyć. Na przykład na jarmarku zdobędziemy sobie te nasionka i jedną monetkę. Także mogę sobie to zrobić, jedną monetę i to dobro. Akurat, żeby na ucztę mi starczyło. Także w ten sposób kładziemy. Teraz znowu czerwony jest. Zagrał to, więc teraz może zbudujemy sobie budynek. Czemu nie? Dalej budujmy sobie silniczek. Mam dwa drewna, więc stać mnie na ten podstawowy budynek. Nie mam niestety kamieni na chwilę obecną, bo zapłaciłem już nimi. Więc wyślemy sobie jednego, żeby zbudować ten podstawowy budynek. Także płacimy dwa drewna do banku. Dzięki temu troszkę ryzykowna akcja, wiadomo, bo muszę spłacić ten dług w postaci moich surowców później, żeby nie mieć tak dużo ujemnych punktów, ale dzięki temu mam już ten budynek. Położę sobie go tak wygodnie o tutaj. I muszę pamiętać, żeby w dowolnym momencie rozgrywki sobie wyłożyć tu dodatkowe dobra. Wykonałem akcję budynku, więc pamiętajcie, że dostaję ten surowiec. Dostaję to zobaczcie, dosyć duży. Mogę sobie go na planszę gdzieś położyć. Na przykład w ten sposób. Tak, to już zrobię nawet tak, żeby nie zapomnieć i jedną monetę już będę dzięki temu zarabiał. Tak. Dobrze. I to była moja akcja. Dostałem towar, zbudowałem budynek, więc teraz do niebieskiego, on ma ostatniego wikinga. Co on by chciał w tym momencie zrobić? Ma drewno, ma kamień. Chciałbym zapolować na wieloryby, co jest akcją tutaj, ale do tego zobaczcie, jest potrzebny statek, który dopiero trzeba zbudować. Mogę go zbudować tutaj za jeden drewna, więc chyba to zrobimy. Więc idziemy.
Budujemy sobie łódź, kosztuje to jeden kamień, a wszystko po to, żeby ten podstawowy stateczek zdobyć. Zobaczcie, on na chwilę obecną kładziemy go sobie tutaj. On daje mi 3 punkty zwycięstwa i zobaczcie, że ma jedną rudę. Mogę następną rudę w dowolnym momencie sobie położyć i oczywiście jej już zdjąć stąd nie będę mógł. I to mi da 2 siły do walki z wielorybami. Z wielorybami jest podobnie jak tutaj, czyli akurat tutaj rzucacie K12, czyli macie 12-ścienną kość, też możecie 3 razy nią rzucić i wynik później zmniejszyć do zera, tak, żeby pokonać wieloryba. Ale zobaczcie, dużo fajnych rzeczy można dostać. Można dostać taki wielki żeton jedzenia, można dostać jakieś kości z tego wieloryba i można tutaj też zdobyć beczułkę, którą prawdopodobnie wieloryb miał, nie wiem, w brzuchu, podejrzewam, tak strzelam. Dobrze, tak czy inaczej, ja już skończyłem, więcej akcji nie mam. Mam łódź, także w przyszłej turze na pewno mi się przyda. Czerwony ma jeszcze 3 zawodników. I co by chciał zrobić? Nie mam łodzi, żeby zapolować. Nie mam za bardzo surowców, więc to za dobrze nie wygląda, ale to mam tak na razie. Pijemy sobie miód. Oni sobie zjedzą, także spokojnie. Ulepszyłbym może sobie ten surowiec, żeby go później położyć na planszę. Albo mogę wszystkich trzech, żeby zdobyć karty. Czemu nie? Zróbmy w ten sposób. Weźmy dużo po prostu towarów. Także pójdźmy sobie tutaj, żeby zdobyć owce, albo dopłacić do byka. Dopłacimy do byka, czemu nie? Płacimy jedną monetę i w tym momencie mamy tutaj byka. Sam w sobie, zobaczcie, on daje mi 3 punkty zwycięstwa, co już jest całkiem niezłe. Warto mieć 2 byki albo więcej, bo w tym momencie jak miał 2, to na koniec tury jeden by zaszedł w ciążę i byłby warty, to bardziej jakaś krowa, tak? Byki chyba nie zachodzą w ciążę. Byłby w ciąży, byłaby w ciąży i w następnej rundzie byśmy odwrócili z powrotem i dostalibyśmy kolejną krowę. Także świetna sprawa, można bardzo dobrze rozmnażać sobie te zwierzęta. Także mamy to. To była akcja, to dopłaciliśmy monetę za tę akcję i dzięki temu jeszcze dostajemy kartę. Bierzemy pierwszą z brzegu. Wielbiciel fasoli, uczta. Możesz użyć 2 fasoli poziomo na stole. Patrz ilustrację poniżej.
Wow, to jest mocne faktycznie. Czyli po prostu dwie fasole będę dostawał przy karmieniu się. To jest bardzo mocna karta, tylko muszę najpierw ją zagrać w jakiś sposób. I 3 punkty jeszcze będzie dawała. Bardzo, bardzo fajnie, dobrze. Więc jak najbardziej sobie zachowuję tę kartę. I skończyli nam się robotnicy. Ani niebieskie, ani czerwone już nie mają, więc przechodzimy do następnej fazy. Jest to faza ustalania pierwszego gracza. Pierwszym graczem zostaje ten, który dłużej był w grze. Czerwony był dłużej w grze, więc przejmuje tego łosia, który wskazuje, że jest pierwszym graczem. I przechodzimy do fazy dochodu. Dochód, tak jak Wam mówiłem, patrzycie na wszystkie planszetki i jeżeli macie taki tutaj taką łapkę, która daje Wam monety, to dostaje akurat ten gracz dwie monety. Ten gracz zasłonił tylko tyle, że ma tu jedną monetę, więc jedną monetę dostaje. Przechodzimy do fazy właśnie rozmnażania zwierząt, to co Wam mówiłem, jeżeli mielibyśmy dwa, to zaszłyby w ciąży, jeżeli już był jeden w ciąży, to odwracamy go i dostajemy kolejny żeton zwierzęcia. Teraz faza uczty. Musimy się wyżywić, ten gracz już sobie ładnie ułożył, zgodnie z zasadami, czyli pomarańczowe nie mogą być obok pomarańczowych, są przedzielone czerwonym, więc sobie zjadamy to i unikamy dzięki temu negatywnych punktów. Ten gracz wyżywi się w ten sposób, miód i to. Także też udało mu się wyżywić i odrzuca te dobra oczywiście z gry. To była faza uczty, teraz jest faza premii za pola specjalne. Jeżeli mielibyście otoczone jakieś pole, to w tym momencie byście dostawali premię, gracze nie dostają teraz. I wzgórza. W tym momencie odrzucacie po jednym surowcu z wzgórz. Jeżeli zostają tylko i wyłącznie dwie monety, dane wzgórze jest odrzucone. Czyli już jakby jest wysycone i spoza gry wchodzi kolejne wzgórze z nowymi surowcami, które dokładacie tutaj na planszetkę. Tak, tak. Teraz widzicie, dużo kamienia będzie w grze. Mniej rudy akurat. I dwie monety tutaj kładziecie. Ok. I teraz tak, to były wzgórza i teraz usunięcie wikingów z pól akcji. Po prostu wracają nasi wikingowie do domu, wszyscy, którzy użyliśmy, do wioski. Tak samo niebiescy do wioski wracają. I w zasadzie mamy koniec tury. Przechodzimy do nowej. Znowu dostajemy jednego wikinga. Pokazuje nam się, że jest druga runda. Teraz zobaczcie, że niestety jest faza żniw, ale jest nieurodzaj, nie ma żniw, więc nie dostajemy pierwszego poziomu. Dopiero w trzeciej rundzie dostaniemy, zobaczcie, jedzenie pierwszego i drugiego poziomu, a tutaj pierwszego i trzeciego. Także będziemy musieli więcej akcji wykorzystać naszych wikingów teraz na zdobycie jedzenia na przyszłą ucztę, bo ten na przykład ma tylko mleko. Nie najedzą się chłopaki.
Teraz jest faza odwracania, tym razem odwracamy wyspę, więc macie wyspę A, ona jest odwracana na drugą stronę, jest tutaj mocniejsza wyspa, dająca większą ilość punktów zwycięstwa, a na wszystkich pozostałych dokładacie po dwie monety, żeby były bardziej atrakcyjne do momentu przekręcenia. Jeżeli spowodujecie, że nie kupicie jakiejś wyspy i ona będzie przekręcana, to te monety oczywiście spadają z planszy. A jeżeli się zdecydujecie, żeby je wziąć, to oczywiście dostajecie monety. Wyspy bierze się dzięki akcji, dokładnie już Wam mówię, gdzie ona jest, tutaj. Zobaczcie, jeżeli macie stateczki, możecie tą najsłabszą wyspę dzięki nawet temu najsłabszemu stateczkowi, tu możecie coraz to lepsze statki potrzebujecie do tych dalszych wypraw wikingów. Z fajnych akcji jeszcze, zobaczcie, możecie na emeryturę wysłać waszych żeglarzy. Jeżeli macie na przykład statek taki, czyli ten najmocniejszy wojenny wasz statek, dzięki tej akcji płacicie tyle kasy, która jest runda i odwracacie statek na stronę emigracji. W tym momencie kładziecie na pierwszym wolnym miejscu, daje wam to punkty zwycięstwa, w tym momencie aż 21 i mniej musicie się żywić na koniec rundy. Także to jest bardzo też fajny mechanizm. Jeszcze wam nie pokazałem plądrowania, tu też wymagany statek. Rzucacie niebieską kostką, możecie dopłacać mieczami i kamieniem. W tym momencie chcecie mieć jak najwyższy wynik, bo wynik na przykład 10 daje wam możliwość pozyskania surowca, który ma wartość miecza 10, czyli w tym wypadku taki surowiec, który ma 10 miecza, możecie sobie wziąć i położyć na przykład na planszy. Także widzicie, ogromna ilość możliwości, tak naprawdę wszystkich akcji nie chciałem wam opisywać. To jest właśnie uczta dla Odyna. Jeżeli chcecie się czegoś więcej na temat tej gry dowiedzieć, przejdźcie do podsumowania i recenzji, gdzie w kilku słowach powiem wam, jakie są nasze doświadczenia z ucztą. Na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas, do następnego, hej!